Cześć, witajcie w nowym vlogu. Jutro idziemy do Polska. Będzie 9, może 9 stopni.
Może być 9, tak. Niestety.
Niestety, oczywiście. Trudne dla mnie.
Tak, ale Tak, ale przyzwyczaimy się, <laughs> mam nadzieję.
Zimno.
Tak, właśnie. Lecimy na takie tygodniowe wakacje, ale nie wiemy do końca, czy to będą wakacje, bo to będzie taki maraton naprawdę w tydzień. Musimy bardzo dużo rzeczy załatwić. Lecimy do naszych przyjaciół na wesele do Krakowa. Potem z tego wesela biegniemy na pociąg i jedziemy do Gniezna, żeby rozdać naszej rodzinie zaproszenia na nasz ślub, o którym wspominaliśmy też w pierwszym vlogu. Będzie w grudniu i musimy jechać do katedry i zobaczyć salę, gdzie będzie taka kolacja, tak, restaurację. Więc po prostu będzie się działo i <laughs> będziemy chyba w 4 miastach, bo Kraków, Katowice, Poznań i Gniezno. Więc naprawdę nie wiem, jak my to zrobimy. Mamy tydzień, mamy 7 dni. <laughs> I jeszcze trzeba wrócić, więc na pewno będzie to szalony wypad i musimy chyba iść spać <laughs> teraz, bo wstajemy o której musimy wstać? O drugiej, o trzeciej?
Drugiej.
O drugiej, więc tak. I na samolot. Cześć, jesteśmy już na pokładzie samolotu i za chwilę ruszamy do Polski. Teraz jest piąta w Turcji, czyli jest czwarta, za chwilę będzie czwarta w Polsce. I zobaczymy, jaka pogoda nas przywita, bo <laughs> nic nie wiemy. Ma być zimno. Więc do zobaczenia już w Polsce.
Time slipping through my fingers.
Cześć, jesteśmy już w Krakowie. Przyjechaliśmy. Zaczynamy nasz maraton. <laughs> Jest piękna, złota jesień i jest cudownie, tylko w ogóle nie mamy czasu na nic. Przyjechaliśmy, od razu wysłaliśmy zaproszenia na nasze wesele. Potem się widzieliśmy na chwilę ze znajomymi. Wczoraj do Katowic. Strasznie lało, więc nawet się nie dało kamery wyciągnąć. I było szaro. <laughs> I teraz jesteśmy, dzisiaj jest dzień wesela naszych przyjaciół, więc musimy jeszcze zrobić małe zakupy, idziemy do galerii. I <laughs> no i ruszamy <laughs> dalej.
Dalej idziemy.
Tak. Chcesz coś powiedzieć, jak się czujesz? Jesteś zmęczony polskim planem?
<laughs> Trochę zmęczony, ale okej, wszystko okej.
All the world, she's getting old.
Okej, to teraz musimy wybrać telegram. Kurczę, wszystkie są ładne. Ale może taki, o właśnie, żeby był motyw.
A, tu jest.
Tak. I minimalistyczne. Fajne. Tak, i są rzeczy. Patrz, to jest fajne. Ej, jest nawet cytat ładny. Chyba wybraliśmy.
Go somewhere, spend it well, and live your life.
My jesteśmy już po zakupach i nie pokazaliśmy wszystkiego, bo <laughs> dużo tego było, ale odebraliśmy kwiaty i mamy telegram i mamy papier, żeby zapakować nasz prezent z Turcji. Jeszcze sobie zamówiłam książkę, więc <laughs> wszystko po drodze. Wszystko zaplanowane. Teraz idziemy się szykować, więc <laughs> tak, jeszcze pokażemy wam fragment tego, jak się szykujemy i na wesele gotowi.
When I meet you by the graveside, I hope you brought the real kind. Don't buy plastic flowers when I die. Go somewhere, spend it well, and live your life. And if you mourn, Me, don't mourn for too damn long. Don't buy plastic flowers when I'm gone. Don't buy plastic flowers when I'm Go somewhere, spend it well, live your life. And if you mourn me, don't mourn for too damn long. Don't buy plastic flowers when I'm gone. All the world, she's getting older, and she can't recall her age. As the flowers die in winter, I guess she has to spend that way. Don't buy plastic flowers when I die. Go somewhere, spend it well, and live your life. And if you mourn me, don't mourn for too
Jesteśmy już po weselu. Idziemy właśnie do domu i było super. I jest w ogóle druga w nocy. <laughs> Ale była zmiana czasu, więc jest drugi raz druga w nocy. I zyskaliśmy godzinę, więc już się zmywamy do domu i idziemy spać, bo jutro kolejny maraton.
Tak.
<laughs>
Jutro jest pociąg.
Do Gniezna. Tak, jedziemy do rodziny, więc <laughs> będzie się działo. Ale musisz powiedzieć tak na szybko, co ci się podoba na twoim pierwszym polskim weselu.
Dobrze.
Co ci się najbardziej podoba?
Wszystko dobrze, ale jedzenie i tańce.
Tańce, no jedzenie.
Tańce. No.
Jedzenie było dobre, bardzo, bardzo. Więc myślę, że udana impreza. <laughs> A teraz idziemy spać, co?
Okej. Więc idziemy.
Dobranoc.
Dobranoc.
Jesteśmy właśnie w pociągu do Poznania. Spaliśmy 5 godzin, ale to nawet trochę dosyć spaliśmy, bo jest przesunięcie czasu, więc śpimy godzinę dłużej, więc to jest na plus. I jedziemy właśnie do Poznania. Jest słońce, deszcz, słońce, deszcz, słońce, deszcz. <laughs> I spotkamy się z rodziną, z moimi rodzicami, rozdamy cioci, damy zaproszenia na nasze wesele. I jutro zaczynamy maraton z rodziną, bo będziemy rozdawać zaproszenia. I wieczorem jedziemy do Gniezna, bo będziemy spać u mojej babci, więc bardzo rodzinny 4 dni. Trzy dni takie rodzinne mamy, 3.
3.
I jesteśmy trochę zmęczeni po weselu. Ale było super, bo było do drugiej, w sumie do trzeciej w nocy byliśmy. Bo było to przesunięcie, to pojechaliśmy, <laughs> więc to była trzecia. Do trzeciej byliśmy. I myślę, że bardzo fajny, w ogóle myślę, że bardzo się zmieniło, jeśli chodzi o tradycję. Już nie ma takiej popijawy, bardzo kulturalnie wszystko i to nam się bardzo podobało, że można było się fajnie pobawić, potańczyć. I nie było żadnych złych wspomnień. Wszyscy się dobrze bawili, mi się wydaje, więc bardzo fajnie. <laughs> Mam do ciebie pytanie o jedzenie.
Co?
Tureckie wesele czy polskie wesele, jeśli chodzi o jedzenie?
Nie wiem. Ale tureckie wesela nie ma jedzenia generalnie.
Tak. To prawda, no.
Tak.
I to nie jest dobre chyba.
Tak.
Jednak dobre jest jedzenie. Wczoraj było bardzo dobre jedzenie. Co ci bardzo smakowało? Leczo, nie?
Leczo.
Leczo z kurczakiem.
Leczo. Kurczakiem leczo.
Tak.
Bardzo dobrze.
No, będziemy robić w domu. Zobaczymy.
Tak. I wszystkie słodkie jego bardzo sernik, tak, też.
Sernik. Było dużo serników, no, ale to się nie dało zjeść.
Tak.
Ja mogłam tylko jedno zjeść, a teraz mam ochotę na przykład.
O, pistacjo.
No, pistacjowy sernik.
Pistacjowy sernik, o, super był.
Super to było. Tak. I muzyka? Turecka czy nie polskiej? Nie było muzyki polskiej. Trochę tylko disco polo było.
Nie, nie ma polski disco, nie, nie ma polski wesele. Nie, nie, nie.
W sensie muzyka jest w sensie zagraniczna albo polska. W ogóle wesele było polsko-holenderskie, bo pan młody jest z Holandii, więc dlatego mogliśmy posłuchać też.
Tak. Tak. Tak, trudne sama. Tak, tej.
Aha, tak, przyjść samemu jest trudne, tak?
Tak, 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 się sama w grupie, a tak.
Bo w Turcji się tańczy w grupie, nie? A u nas w parach. Tak, no więc trzeba przyjść zawsze z partnerem albo z partnerką. I to jest lepsze? Czy w Turcji lepiej?
Nie, Turcji lepiej.
Tak, bo może przyjść każdy, nie trzeba mieć pary, no.
Tak, tak.
To jest fajne. Okej. Myślę, że możemy kiedyś opowiedzieć o tureckim weselu. O naszym weselu, nie? Możemy powiedzieć, jak było i jakie są różnice w tradycjach, ale to na inny odcinek chyba. <laughs> Okej, to do zobaczenia w kolejnym dniu naszego vlogu. Hejka! <laughs> Jejku, jest tak zimno.
Zimno, zimno.
Strasznie wieje wiatr, ale mamy dużo do załatwiania, więc nie zatrzymujemy się. Jesteśmy teraz pod katedrą gnieźnieńską. <laughs> Podoba ci się katedra?
Tak.
Jest ogromna i zaraz idziemy zobaczyć, jak jest w środku. Potem mamy spotkanie z księdzem i musimy pozałatwiać takie formalności jeszcze przed tym ślubem katolickim. I oj. Tak, a potem idziemy oglądać salę naszą, bo mamy pałac w ogóle po królewsku. Królewskie miasto, pierwsza stolica Polski. <laughs> I pierwsze koronacje tutaj były, więc mamy tu pomnik, jest pierwszego króla Polski. Więc mamy po królewsku też wesele będzie. Taki obiad bardziej, ale no. <laughs> Więc no, nie przedłużamy chyba, bo jest zimno. <laughs> Idziemy zobaczyć środek, chodźcie z nami, a potem wam pokażemy jeszcze nasz pałac.
Time slipping through my fingers. Can't recall all the days as the ocean falls and rises. So does life have to change. Don't Plastic flowers when I die. Go somewhere, spend it well, live your life. And if you mourn me, don't mourn for too damn long. Don't buy plastic flowers when I'm gone. All the world, she's getting older, and she can't recall her age. As the flowers die in winter, I guess she has to spend that way. Don't buy plastic flowers when I die. Go somewhere, spend it well, and live your life. And if you mourn me, don't mourn for too damn long. Don't buy plastic flowers when I'm gone.
Jesteśmy właśnie w Poznaniu, w kawiarni sobie siedzimy, zamówiliśmy sobie zimową herbatę.
Tak.
Wygląda pysznie, zaraz będziemy próbować. I chcieliśmy tak pokrótce nagrać, co się wydarzyło, bo czekamy właśnie na pociąg do Krakowa i no, dużo się działo. <laughs> Mamy chwilkę, żeby nagrać. Jutro mamy samolot do Antalii z rana, więc maraton trwa i jeszcze wieczorem mamy kilka spraw do załatwienia w Krakowie, ale to już na luzie. A udało nam się tutaj w Gnieźnie załatwić naprawdę wszystko, bo obejrzeliśmy salę, wszystkie zaproszenia rozdane, Uğur poznał moją rodzinę, wytrzymał z nią, <laughs> fajną mam rodzinę.
Tak. Tak, oczywiście, fajnie, fajnie.
Nie, fajnie było, naprawdę dużo się pośmialiśmy, fajnie było. Naprawdę wszyscy Uğura bardzo pokochali i na pewno się zjawią na naszym weselu już w grudniu. W sensie to jest takie wesele, takie mini, takie bardziej spotkanie rodzinne, bo już wesele mieliśmy w Turcji, to teraz po prostu Chcemy się spotkać z moją rodziną i też chcemy mieć ślub w katedrze będzie.
Mhm.
Jak widzieliście, będzie po prostu super, bardzo królewski. Pierwsza stolica Polski. <laughs> Więc mamy bardzo królewskie wesele i ślub. Z księdzem też wszystko dogadane. Wczoraj mieliśmy jeszcze problemy techniczne, ale się udało wszystko i tak naprawdę myślę, że bardzo udany wyjazd, bardzo intensywny. Pogoda trochę nie dopisała. Teraz mamy za nami słońce. Jak wyjeżdżamy, to jest słońce, ale jak wczoraj mieliśmy biegać <laughs> po wszystkich i po tych spotkaniach, to padało, ale okej.
Tak, tak.
Mój brat przyjechał, woził nas autem, więc było bardzo fajnie też, że on nam pomagał, świadek <laughs> nasz na ślubie. Więc tak, dziękujemy, <laughs> jeśli to oglądasz.
Dziękujemy.
Chłopcio. Tak, więc po prostu bardzo fajnie, ja bardzo lubię takie spotkania rodzinne, więc się cieszę, że wszyscy mogli Ura poznać i się udało, ale jeszcze ciąg dalszy przygotowań to chyba jeszcze w listopadzie. To będziemy jeszcze mówić. To teraz pijemy naszą herbatę i idziemy na pociąg. Do zobaczenia.
Somewhere, spend it well.
<laughs> Pa, pa.
Live your life. And if you mourn me, don't mourn for too damn long. Don't buy plastic flowers.
To już ostatni etap naszego maratonu, naszej podróży, bo jesteśmy właśnie na lotnisku w Krakowie i zaraz wsiadamy w samolot do Antalii. I koniec. <laughs> W sensie jeszcze dużo będzie się działo przez te 2 miesiące, ale na razie w Polsce tyle. <laughs> Jesteśmy trochę zmęczeni, bo codziennie musimy wstawać z budzikiem, nie?
Tak.
Dzisiaj też o 7 wstaliśmy.
Mhm.
Ale dobrze.
Dobrze, dobrze. Wszystko dobrze.
Tak. Właśnie będziemy, samolot mamy za 1,5 godziny chyba, więc jeszcze mamy trochę czasu, sobie spokojnie usiądziemy, dopniemy kilka spraw, bo dzisiaj zaczynamy pracę. Ty też zaczynasz pracę dzisiaj?
Dzisiaj nie wiem. Zobaczymy.
Okej, ja mam kilka lekcji, więc <laughs> dzisiaj zaczynamy. No, trzeba troszkę tej energii nabrać. Ale pogoda jest fajna, w Antalii też ma być ciepło.
Antalya to teraz 25 albo 6, nie wiem.
<laughs> No właśnie. Więc na pewno słońce nas tutaj żegna i tam nas przywita i będzie super. Okej, to zbieramy się, na samolot idziemy.
Idziemy.
<laughs> I do zobaczenia. Cześć.
When I meet you by the graveside, I hope you The real kind. Don't buy plastic flowers when I die. Go somewhere, spend it well, and live your life. And if you mourn me, don't mourn for too damn long. Don't buy plastic flowers when I'm gone. Don't buy plastic flowers when I'm gone.